Zamiast słowa problem użyłbym słowa wyzwanie, ale dla biznesu jest to szansa rozwojowa, dlatego że trend inwestowania w produkty, które są uznawane za zgodne ze standardami E S G, jest trendem, który obserwujemy już od kilkunastu lat na świecie i te instrumenty się po prostu przebiły. Czyli dla trudno dla biznesu bankowego, inwestycyjnego, finansowego, szeroko pojętego, trudno byłoby zignorować ten trend, a zatem jest to szansa i konieczność skorzystania z tej szansy. Z drugiej strony regulator europejski i krajowy wprowadzają obowiązki związane z raportowaniem E S G, zarządzaniem ryzykiem E S G. Jest to wyzwanie, ale wydaje mi się, że gdyby nie ryzyko, gdyby nie wyzwania, gdyby nie konieczność finansowania transformacji energetycznej, to rynek finansowy w mniejszym stopniu byłby po-, potrzebny, czyli mówiąc bardziej wprost, te nowe wyzwania, nowe obszary inwestycji, ta wymuszona także w jakimś stopniu rewolucja technologiczna i, i społeczna, one są szansą dla ekspansji już bardzo tradycyjnego biznesu, jakim są finanse, czyli domy maklerskie, banki, zakłady ubezpieczeń. Może dać takie nowe tchnienie w ten biznes i na miejscu akcjonariuszy, pracowników i menedżerów sektora finansowego, a także spółek fintechowych, bo one także wkraczają, wyważają te drzwi na, na rynek, upatrywałbym w rewolucji E S G jednak bardziej szansę niż problem.